A z tej strony Ziemniok i mamy chomika, który aktualnie sobie biegnie.
Otwórz klatę.
To jest chomik mojego kamerzysty, który dzisiaj dostał na urodziny i pisaliście imiona dla tego chomika, który właśnie ćwiczy przed
Wyścigiem może będzie.
wyścigiem świata chomików i pisaliście najróżniejsze imiona, ale okazało się, że ten chomik to chomiczka. Dlaczego przestałeś? Przestałaś? O dobra, dalej biegnie i ona nazywa się Maja, tak nazwał mój kamerzysta tego chomika.
Cały dzień biegnie.
Patrzcie, jak biegnie. No, cały dzień bez przerwy biegnie. Tutaj w ogóle zobaczcie, jaka fajna klatka. Tutaj ma tunele najróżniejsze. Może uda mi się pokazać wam. O tak, o.
Na innym filmie może będzie bez tych krat, co przeszkadzają. Jak już ją ma swoje bardziej. Na razie to chyba było.
Patrzcie, jak biegnie, patrz. Nie widać. O.
W ogóle to heja.
To jest taki chomik. Fajny, ocencie chomika w komentarzu od 1 do 10. To cześć. Widzimy się jutro.